Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tak, nie następuje to po dwóch miesiącach, ale słuchajcie, zanim przejdziemy do top trzy serwerów ocenionych podczas os- ostatniego streama, chciałabym tutaj podziękować z całego serca wszystkim wspierającym. Macie ich w tym momencie na ekranie, ponieważ bez was tego kanału i wszystkiego, co robię, nie mogłabym rozwijać, dlatego naprawdę dziękuję z całego serduszka za to, że wspieracie i niektóre osoby wspierają już od ponad roku. To jest tak dużo czasu, że jestem w totalnym szoku, więc serduszko dla was. Jeżeli to oglądacie, każdy, kto obejrzy, może wysłać serduszko i ja przy okazji wam, y, o, co oczywiście chodzi o serduszko w komentarzu, ja przy okazji też przypnę wam serduszko i zapraszam już do oglądania tego, co dzisiaj mam dla was tutaj przygotowane. Uwaga, uwaga, trzecie miejsce w naszym ocenianiu podczas streama zdobył serwer W H C kropka P L. I tutaj mamy tryb Live S M P. Jest fajnie wizualnie zrobiony, podoba mi się ten scoreboard, fajny tab, mamy losowy teleport, mamy strefę A F K, mamy tutaj również kowala. Coś, co tutaj mnie też podczas streama, oczywiście skrzynki standardowo, można sobie kluczyki zdobyć, y, mamy kasyno, więc to też jest takie coś superanckiego. Mamy rynek, mamy sklep, w którym możemy kupić podstawowe przedmioty. To jest na pewno przemyślane, jeżeli chodzi o ekonomię. Takie, które pozwolą wam gdzieś tam wasze miejsca, działki, bazy i tak dalej rozbudować. Tutaj mamy odrodź kolegę. Można sobie tutaj <clears throat> za dziesięć serduszek wymienić na bacon odrodzenia i po prostu odrodzić, jeżeli ktoś wam zginie, nie? Jakiś ziomek wam zginie, to możecie sobie to w ten sposób zrobić. Mamy wymiany, mamy rozpisane rangi, mamy kity, więc no wszystko, co na Live S M P jest potrzebne. Nic, tylko grać. Możemy sobie jeszcze zobaczyć tutaj, odebrać nagrodę za dołączenie do Discorda, M C listę. Fajnie, fajnie zrobiony tutaj, jeżeli chodzi o takie kwestie wizualne. Zdobył trzecie miejsce, więc, więc naprawdę bardzo wysoko ze wszystkich serwerów. Yy, no i tyle. Wbijajcie, grajcie, bo myślę, że warto. Drugie miejsce zajął serwer axolot m c kropka p l. Jest to tryb boxpvp. Słuchajcie, na sam początek rzuca się na pewno ładny scoreboard. Bardzo, bardzo, bardzo mi się ten scoreboard podobał, bo jest dużo rzeczy. Jest to fajnie tak wizualnie naprawdę zrobione. Tutaj mamy poradnik dla nowych osób. Mamy tutaj strefę bezpieczną, która od razu teleportuje nas albo do kopalni gracza, albo do kopalni premium, w zależności oczywiście od rang, więc to jest też mega fajnie zrobione. Te mapy tutaj też są czadowe. Pewna. Tutaj macie oczywiście możliwość kopania sobie w bezpiecznych okolicznościach, bez możliwości zaatakowania. Nagroda za dołączenie do Discorda. Mamy tutaj oczywiście wszystkich villagerów. Możecie sobie oczywiście zdobywać seciki, jak to na boksach przystało. Leci to tu, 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 tu i tam. No, y, mamy codzienną nagrodę, to też jest fajne, że co, co, co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie odebrać kluczyk, zaraz sobie otworzymy od razu. Tutaj mamy wszystkie przy-, po-, potrzebne przedmioty, oczywiście tutaj mamy walutę, wymianę sobie wykopanych surowców, srutu, tu, tu, jak to zawsze na, właśnie na boksach jest. Ale coś, co mnie bardzo też zainteresowało na tym serwerze, to jest event meeting, który raz się robi na dwie godziny na mapce, możecie walczyć, niszcząc właśnie tutaj, ym, Metina, super, super zdanie ogólnie. I możecie zdobyć sobie właśnie tutaj rzadkie przedmioty. Mamy oczywiście szamana, to już jest teraz takie dość popularne na wszystkich serwerach box i chyba wszędzie takiego szamana można spotkać, ale naprawdę ten serwer jest też godny uwagi i poświęcenia tutaj chwili czasu, żeby sobie wszystko obczaić, co jak, z czym, do czego. Mamy sklep za pieniądze, sklep za yy, monety czasu i tutaj mamy sklep z dodatkami. Też można sobie załatwić prefiksy nad głową jakieś różne, można sobie załatwić kolorowy nick na czacie, nad głową, matko jedyna, ile to jest możliwości, no bardzo dużo naprawdę. No i słuchajcie, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten serwer. Zapraszam Was, oczywiście klan możecie zrobić, ale to chyba mówiłam już na początku. Wbijajcie, grajcie i częstujcie się, bo naprawdę serwer godny polecenia. Miejsce pierwsze zajął naprawdę fajny serwer b k r m c kropka p l, tryb box P V P, serwer na wersji jeden szesnaście pięć, jeden dwadzieścia. Zdobył on ogólnie największą notę, dlatego też ma oczywiście miejsce pierwsze. Jeżeli chodzi o całą kolorystykę i całe zrobienie serwera jakby od kwestii technicznej, wyglądowej i tak dalej, to naprawdę, naprawdę super to wygląda. Macie scoreboarda, fajnie rozbudowanego, dużo informacji, pod ukośnik klan możecie sobie założyć oczywiście klan. Pod ukośnik pomoc macie y, wszelkiego rodzaju komendy, które są tutaj dostępne na serwerze. Możecie odebrać nagrody za dołączenie na Discorda, możecie ustawiać różne rzeczy względem generatorów, zresztą tutaj macie to na, na, na bossbarze, na Action Barze, przepraszam, przepraszam, pomyłka. Y, tutaj macie listę klanów, tutaj macie przenośnych villagerów, co jest naprawdę też bardzo fajną rzeczą, że nie musicie latać y, co chwilę na spawna, tylko możecie sobie tutaj właśnie otworzyć to i w tym miejscu, o Jezus Maria, nie w tym miejscu, y, i tutaj właśnie w tym miejscu możecie sobie bezpośrednio już otworzyć przez G U I te wszystkie wymiany. Myślę, że to jest bardzo fajne. Macie oczywiście listę warpów na strefy bezpieczne i tak dalej. Te mapy są naprawdę mega, mega, mega czadowe. Fajnie jest to zrobione, więc nic tylko wbijajcie, grajcie yy, i serio. Musicie sobie sami obczaić, bo na tym serwerze naprawdę mnóstwo rzeczy się znajduje. Tutaj mamy na przykład jakieś perki, ulepszania. Edycja ogólnie wystartowała niedawno, więc to też myślę, że warto podkreślić i warto dołączyć nawet w tym momencie. Tutaj mamy sklep, sklep za czas, co sześć minut, yy, czekajcie, jeszcze raz, co sześć, co sześć minut otrzymuje się jedną monetę czasu, można zakupić tutaj klucze, bacona, wakacyjną yy, kulę, ma shulker boxa, więc yy, superancko. Tutaj mamy rynek, wystawione przedmioty, te wymiany też są fajnie porobione, jak widzicie, główki są takie inne, nie hełmy, więc to jest też czadowe. Tutaj na spawnie mamy też od razu wymiany po prawej stronie villagerów, mamy tutaj topki graczy, no nic, tylko rywalizować, nie? I tutaj naprawdę fajnie to wizualnie jest naprawdę mega superancko zrobione. Co tu jeszcze pod ukośnik pomóc? Lista warpów, lista ranki, uprawnień, macie wszystko ładnie rozpisane. Tak właśnie prezentuje się serwer, który zajął pierwsze miejsce. Gratuluję bardzo serdecznie.